Cześć! W tym wideo dowiesz się, jak otwierać pliki z różnych systemów C A D w Solid Edge CAM Pro. Tomasz Szwed, zapraszam. W dzisiejszym odcinku mamy do omówienia cztery poniższe zagadnienia. Wysyłanie plików z Solid Edge do Solid Edge CAM Pro, bezpośrednie otwieranie plików z różnych systemów C A D oraz porozmawiamy sobie chwilę o uniwersalnym formacie plików J T i na koniec krótko omówimy zachowywanie asocjatywności w przypadku zmian projektowych w modelu części. Zacznijmy od wysyłania plików z Solid Edge do Solid Edge CAM Pro. Jest to automatyczny proces polegający na kliknięciu jednego przycisku. Wykorzystuje on unikalną technologię X M L P L M, która przenosi dane modelu włącznie z różnymi informacjami, na przykład o otworach gwintowanych, wymiarach i adnotacjach P M I i inne. W ten sposób możemy wysyłać pojedyncze części lub całe złożenia. Popatrzmy, jak to odbywa się w codziennej pracy. Mamy tu otwarte złożenie imadła maszynowego. Spójrzmy na strukturę. Mamy tutaj szczękę ruchomą, szczękę stałą, podstawę oraz oczywiście część, którą będziemy obrabiać. Aby wysłać to złożenie do Solid Edge CAM Pro, należy wybrać zakładkę Narzędzia i następnie kliknąć przycisk CAM Pro. To polecenie nie tylko wysyła dane, ale także uruchamia aplikację, jeżeli jest to konieczne. Po uruchomieniu aplikacji pliki są automatycznie przenoszone. Tu widzimy okno z raportem, w którym są zawarte informacje o przenoszonych plikach. W tym przypadku transfer został zakończony powodzeniem. Jak widać po lewej stronie, po przeniesieniu struktura złożenia została zachowana. Są tu trzy oddzielne pliki reprezentujące podstawę imadła, szczękę stałą, szczękę ruchomą oraz część do obróbki. Z poziomu Solid Edge CAM Pro mamy również możliwość otwierania wielu innych formatów plików. Tu jest cała lista dostępnych formatów, które są obsługiwane przez Solid Edge CAM Pro.
Zobaczmy, w jaki sposób możemy otwierać pliki bezpośrednio z interfejsu. W tym miejscu znajduje się polecenie do szybkiego otwierania plików Solid Edge. Jedno kliknięcie i filtr plików Solid Edge zostaje ustawiony. Z tego miejsca możemy również otwierać pliki, które chcemy wczytać. Zauważ, że w tym przypadku zostały wczytane również wymiary P M I, które były utworzone w tej części z poziomu Solid Edge. Możemy również otwierać pliki pochodzące z SolidWorksa. Wystarczy ustawić odpowiedni filtr, wybrać plik i kliknąć Otwórz. Procedura otwierania plików w formacie Parasolid jest praktycznie taka sama, należy tylko pamiętać, aby ustawić odpowiedni filtr. Format J T to format, który jest zgodny z normą I S O czternaście tysięcy sześć. Zawiera ona szczegółowy i kompleksowy opis formatu danych J T. Norma określa standard przeglądania i wymiany trójwymiarowych informacji o produktach zapisanych w plikach o niewielkim rozmiarze. Dzięki niewielkiemu rozmiarowi plików J T są one szeroko stosowane w przemyśle. Możemy je również używać w programach typu C A M. Zobaczmy, jak to działa. Zanim otworzymy plik J T w Solid Edge CAM Pro, musimy najpierw go stworzyć za pomocą programu Solid Edge. Przejdźmy do Zapisz jako i wybierzmy format J T. Warto przejść do opcji i ustawić dwie rzeczy. Zachowaj geometrię precyzyjną oraz zapisz dane P M I. Te opcje pozwolą mi na zachowanie informacji P M I oraz utworzenie obiektu umożliwiającego obróbkę w moim programie kamowskim. Po zapisaniu plików możemy przejść do Solid Edge CAM Pro i otworzyć je. Wybieramy Otwórz, zmieniamy filtr na plik J T I nasz plik jest już otwarty. A teraz kilka słów o asocjatywności plików C A M w przypadku wprowadzania zmian na modelu C A D, a zarazem zapowiedź przyszłych lekcji. W tym projekcie zostały już wcześniej utworzone następujące operacje. Operacja planowania, obróbki dna i ścianek bocznych oraz obróbki otworów poprzez nawiercanie i wiercenie. Sprawdźmy, co się stanie, jeżeli wprowadzimy zmiany w geometrii modelu z poziomu programu Solid Edge. Przechodzimy do Solid Edge i za pomocą narzędzi do edycji synchronicznej w intuicyjny sposób zmieniam szerokość jednej strony plusa oraz zmieniam jego długość. Teraz możemy wysłać ponownie model do Solid Edge CAM Pro. Klikam zakładkę Narzędzia, CAM Pro. Zwróć uwagę na natychmiastową aktualizację pliku oraz otrzymany raport z informacją o przeniesionych danych. Po lewej stronie możemy zauważyć czerwone symbole zakazu wjazdu, które oznaczają, że nasze ścieżki narzędzia są nieaktualne. Jeżeli przyjrzymy się ścieżce na dnie naszej części, zauważymy, że przebiega ona pod symbolem plusa. Żeby to naprawić, wystarczy kliknąć Generuj ścieżkę narzędzia. Wszystkie operacje zostały przegenerowane i teraz możemy przejść do weryfikacji ścieżki, aby upewnić się, czy wprowadzone zmiany zostały poprawnie wykonane. Klikam Weryfikuj ścieżkę narzędzia. Przechodzę na zakładkę Dynamiczny trzy D. Wyłączę jeszcze wyświetlanie modelu części obrabianej. I włączam odtwarzanie symulacji obróbki przygotówki. Teraz ścieżka narzędzia jest poprawnie wygenerowana. Na kolejnych lekcjach dowiesz się, jak utworzyć taki plik obróbki z operacjami. Do zobaczenia! Link do wszystkich plików, na których dzisiaj pracowaliśmy, znajdziesz w opisie pod filmem.